Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie. Witam się z Wami dzisiaj moim śniadankiem, takim nietypowym, ale miałam ochotę na jajka sadzone na kiełbasce, do tego świeża, pieczona bułeczka, właśnie masełko na niej się roztapia, do tego kawka, więc ja zabieram się za jedzenie, a Was oczywiście zapraszam do dalszego oglądania. Do śniadanka
Ale jesteśmy właśnie przed recepcją. Pokażę Wam, jak to wygląda.
włączyłam sobie Ewy vloga.
I ogólnie my zamówiliśmy tą wycieczkę przez biuro podróży i poszliśmy, powiedzieliśmy, proszę Pani, chcemy zalazowe morze i chcemy kokosy, dobre jedzenie, tak.
Byli na Dominikanie na urlopie, więc chętnie obejrzę. Bardzo piękne miejsce. No witajcie, witajcie kochani, już twarzą w twarz. Ym, odzywam się do Was po już dłuższym czasie, bo wcześniejsze ujęcie, jak widzieliście, było moje śniadanie. Ja oglądałam film Ewy do śniadania. Mój mąż dzisiaj wstał bardzo wcześnie, dzisiaj miał tam coś do załatwienia, później poszedł do garażu, więc jadłam śniadanie sama. E, I zrobiłam sobie dzisiaj te jajka na, na kiełbasie. Powiem Wam, że jakoś tak mi się zachciało takich jajek. Dawno takiego czegoś nie jadłam. Więc śniadanie zjedzone i tak oglądałam, słuchajcie, Ewy film z mm, Dominikany. Tak sobie przypomniałam, bo my z mężem też byliśmy na Punta Canie. Który to był rok? dwa tysiące siedemnasty. Jeszcze nie miałam swojego kanału i powiem Wam, że bardzo żałuję, że nie miałam wtedy kanału, bo jednak kanał na YouTube to taka pamiątka, powiem Wam. Gdzieś mamy y, ujęcia, gdzieś mamy filmy z tego y, pobytu tam, y, ale nie wiem, gdzie mąż je zapodział. I właśnie to jest to, że jak ym, nagramy sobie coś na telefonie czy na aparacie, później gdzieś to wrzucimy, chyba gdzieś na jakimś dysku mamy, nie wiem, muszę ym, poszukać. A YouTube, y, kanał na YouTube jest takim moim pamiętnikiem z mojego życia, z moich pobytów gdzieś na jakichś wakacjach i fajnie sobie do pewnych filmów powrócić i zobaczyć, jak to było. I właśnie żałuję, że ja wówczas, jak byłam na Punta Canie, że nie miałam tego swojego kanału e, i sobie nie nagrywałam, bo bym miała fajną pamiątkę.
A tutaj teraz właśnie yy, gdzieś te pliki są, gdzieś to się zapodziało, mamy zdjęcia, ale jednak wiecie, zdjęcia to są zdjęcia, a film to jest film, więc fajnie, że Ewa sobie film nagrała, że ma taką pamiątkę stamtąd, bo powiem Wam, że Punta Cana, w ogóle Dominikana jest takim pięknym miejscem, że naprawdę za, zapiera dech w piersiach. My jak tam przyjechaliśmy, to jak zobaczyłam te palmy, te morze, te baseny przy, przy hotelu, no powiem Wam, cudownie. Naprawdę jest to cudowne miejsce, warte zobaczenia. I tak jak Ewa wspominała, że <laughs> wyprała sobie strój kąpielowy i powiesiła na balkonie i nie wyschło, powiem Wam, że tam jest taka wilgotność. Ja też mężowi wyprałam um, i sobie też wyprałam strój kąpielowy, jemu wyprałam spodenki po basenie. E, od tego chloru chciałam przeprać, powiesiłam na balkonie. Myśmy mieli balkon z um, wanną jacuzzi, więc mieliśmy troszeczkę taki e, relaksik też w jacuzzi na, na balkonie, ale nie szło wysiedzieć. I właśnie nic nie schło, nic nie schło i jak otwieraliśmy drzwi od balkonu, to powiem Wam, tylko chwilkę ich nie zamknęłam, zaraz cała szyba od drzwi była zaparowana. Po prostu wilgotność na dworze, a to, co było w pokoju, bo w pokoju była klimatyzacja, to była taka różnica temperatur, że no nie szło wytrzymać. Tak jak Ewa mówiła, że mm, oni takim się dziwię, bo oni wychodzili e, opalać się do południa, no my z mężem raczej chodziliśmy opalać się tak po dwunastej, bo do południa naprawdę nie szło wytrzymać. Zjedliśmy śniadanie, gdzieś tam sobie pochodziliśmy, a dopiero gdzieś koło dwunastej wybieraliśmy się na plażing, bo do dwunastej naprawdę był taki upał, nie szło wytrzymać. Za gorąco, totalnie gorąco. Myśmy byli koniec września, październik, to powiem Wam, że wydaje się ten okres, że to jest, Ewa też chyba jakoś teraz była październik, chyba tak, to powiem Wam, że ten okres jest naprawdę tam bardzo gorący. No, także tak, takie moje wspomnienia z Dominikany. Powspominałam sobie też, jak oglądałam jej vloga, powspominałam sobie nasz pobyt. A teraz, kochani, jestem już po nagraniu dwóch filmów dla Was i dzisiaj mamy pierwszego listopada, więc nie mam możliwości pójścia na nasz cmentarz w Polsce. Mam dziadków na cmentarzu, mąż ma swojego tatę, więc my zawsze kupujemy tutaj... Przepraszam, mąż dzwonił. I kupię znicze i podjadę tutaj na cmentarz, który jest w naszym miasteczku. Tam jest taki jeden pomnik. To jest chyba pomnik y, y, marynarzy, którzy zginęli na morzu. My zawsze podjeżdżamy z mężem pod ten pomnik i tam zapalamy znicze za naszych bliskich, pomodlimy się. No, no niestety nie mamy możliwości pójścia na cmentarz nasz polski, więc zawsze robimy to tutaj. Więc podjadę szybko ym, do sklepu, mam nadzieję, że znicze będą. E, i, I jeszcze muszę podjechać do banku, muszę załatwić sobie e, jeden taki Jest to klucz, do możli-, który mi umożliwia wejście na różne konta tutaj na Islandii i ten klucz mi się zablokował, więc muszę do banku podjechać, żeby mi go założyli ponownie. Więc no, tak to będzie właśnie wyglądało. Więc kochani, zbieram się, jadę do Bonusa, kupię znicze i pokażę Wam, jak wygląda ten cmentarz tutaj u nas na Islandii, tutaj w moim miasteczku. No a później wrócę do domu. Będę musiała przynieść walizki, bo już czas, już jest czas na pakowanie się. Więc przyniosę walizki, popatrzę, co tam mam do spakowania. Może, może jutro po pracy się spakuję. No zobaczę, zobaczę jak to zrobię, ale walizki muszę w każdym bądź razie przynieść, żeby mieć już je w domu. No i pomału muszę myśleć, jakie rzeczy wziąć ze sobą do Polski. U nas jest chłodno i tak się zastanawiam, co mam wziąć ze sobą. No ale zobaczymy, jaką kurtkę. No nie wiem, nie wiem czy ciepłą kurtkę, czy, czy jeszcze taką jesienną. No to jest problem, bo tutaj jednak jest inna temperatura jak w Polsce, więc zawsze mam ten problem, jak na przykład czy zimą, czy, czy jesienią lecę do Polski. Latem nie mam problemu, bo wiem, że do Polski biorę po prostu krótkie rękawki i krótkie spodenki, klapki i, i nie ma problemu. A jednak jak zimą lecimy, to zawsze ten problem jest, bo tu jest troszkę inna temperatura jak w Polsce, więc muszę to przemyśleć. Dobrze, kochani, ja się na tą chwilę rozłączam, jadę do Bonusa po te znicze, no i jedziemy na cmentarz.
I przyjechałam do banku, więc, więc wchodzę do środka, szybko załatwię sprawę i jadę po znicze. Jestem już w bonusie. Zrobię przy okazji jeszcze zakupy, takie drobne, ale najpierw idę zobaczyć, czy są znicze. O, i są znicze, więc widzicie różne, więc chyba wezmę te czerwone duże. Dobra, znicze mamy. Ale czy tu są zapałki? Potrzebuję zapałki. Czym ja to zapalę? Nie widzę. Dobra, może jakąś zapalniczkę kupię. Wezmę taką. O, idę zrobić jeszcze resztę zakupów i jadę na cmentarz.
No dobra, kochani, znicze kupione, więc jadę na cmentarz. Chciałam kupić małą zapalniczkę, nie wiem na co mi taka mała zapalniczka, nawet nie pomyślałam. Zapałek tak dużo też nie potrzebuję i dobrze, że dojrzałam tą dużą, więc taka duża zapalniczka mi się przyda do moich świeczek w domu. I pogodę dzisiaj mamy nawet, nawet w miarę, powiem Wam.
Przejeżdżam właśnie koło przedszkola, tu się jeździ trzydziestką, więc tak się troszeczkę wlekę, ale są mandaty wysokie, jak się przy, koło przedszkola przejedzie troszeczkę szybciej, więc trzeba się pilnować. A wracając do pogody, chmury są, powiem Wam, że piękne słoneczko, ale jest zimno! Jest trzy i pół stopnia. Trochę wieje i powiem Wam, że tak mroźnawo. Te słoneczko jest takie zdradliwe, naprawdę. Ja już jadę pomalutku na cmentarz. Widzę, że to auto przede mną naprawdę się wlecze. Nie wiem, czy on skręca, czy nie skręca. Bez, no, ostatniej chwili migacz. Jakiś dziadek jedzie przede mną. Tutaj naprawdę dużo jest niedzielnych kierowców. Bardzo powoli jeżdżą. A szczególnie starsze osoby. Jedzie, rozgląda się. Dziadziuś. Troszkę szybciej, proszę. Po mieście możemy poruszać się pięćdziesiątką. Ja mam teraz dwadzieścia osiem na liczniku. Wolniej jak koło przedszkola. No ale cóż, nic nie poradzę. Nie będę tutaj go wyprzedzać. Nie wiem, co on zamierza, czy on chce gdzieś skręcać. Więc jadę za nim pomalutku. No i jedzie tam, gdzie ja. Akurat musi tam, gdzie ja jechać, no. Cudownie jest. Słoneczko jest piękne, ale zimno. Już trawa coraz mniej zielona. Też jedzie dziadek na cmentarz. No popatrzcie. Tutaj na Islandii ym, nie ma pierwszego listopada, nie chodzą na groby. Islandia nie jest krajem katolickim, ale dużo osób na cmentarz się wybiera, więc widzę, że ten pan również jedzie na cmentarz, więc jedzie na pewno odwiedzić czyjś grób. Ja tutaj sobie przyjadę na ten główny grób. Zaraz zobaczycie, jak cmentarz wygląda tutaj na Islandii. Jeszcze nie wjeżdżałam tu autem. Mam nadzieję, że wyjadę. Ja tam sobie troszeczkę podjadę dalej i sobie zawrócę, bo ja yy, przyjdę tutaj pod główny taki grób, gdzie palimy zawsze z mężem znicze, więc ja sobie nawrócę i podjadę. Ale tak wygląda, słuchajcie, tutaj cmentarz. Bardzo mały, nie jest duży. To jest cmentarz tylko tutaj z tej miejscowości, więc nawracam.
I jadę zapalić znicze. Stanę sobie tak po boku, żeby mógł ktoś przejechać. O. I idę zapalić znicze. I tutaj jest właśnie taki grób osób, które zginęły w morzu. Więc my tutaj zawsze z mężem przychodzimy i, i stawiamy znicze po prostu pod tym grobem. I zobaczcie, to jest ten islandzki cmentarz. Pierwszy listopad, ani żywej duszy. Pusto. Totalnie pusto. Nie ma nikogo. Trochę to przykre, powiem wam, bo jednak ta nasza tradycja jest o wiele ładniejsza. Przynajmniej pamięta się o zmarłych i przychodzi się na groby w ten dzień, czci ich pamięć. Nie wiem, czy oni mają takie święto. Musiałabym się dowiedzieć, czy jest tutaj takie święto, że idą i czczą pamięć zmarłych. Będę musiała się zapytać. Ale przykro widać taki pusty cmentarz, powiem wam. Dobra, kochani. Wsiadam do auta, bo jest naprawdę bardzo zimno, już zmarzłam. Jadę do domu i jadę do domu na kawkę.
Kochani, już będę zakończać tego vloga. Przyszłam tutaj się z wami pożegnać. Zrobiłam sobie ostatnią kawkę. Przyniosłam walizki do spakowania, bo powiem wam, że idę jutro i pojutrze do pracy i wolę mieć już tak, wiecie, wszystko wcześniej przygotowane. Nie lubię pakować się na ostatni dzień yy, i wiecie, tak ze stresem, bo <clears throat> nasz wyjazd jest w dzień, w który idę do pracy, więc zostawiam wszystko mężowi i mąż z tymi walizkami musi po mnie do pracy przyjechać. Nie lubię, nie lubię takiego czegoś, wolę jechać prosto z domu, no ale niestety muszę iść do pracy, bo jeżeli nie pójdę do pracy, to będę miała dzień na minusie, a tego nie chcę. Pozwólcie, że wezmę jeszcze łyka kawy.
Przed pożegnaniem się z Wami i odstawię ten kubek, bo nie lubię tak z kubkiem gorącej kawy siedzieć. Za chwilę ją dopiję. No, także, także tak to wygląda. Ja na wyjazd właśnie, w dzień wyjazdu idę do pracy. No i mam lekkiego stresa. Powiem Wam, że zawsze mam lekkiego stresa i tak się zawsze zastanawiam, czy ja oby wszystko spakowałam. Ale wiecie co? Jak mam takie myśli, to później mam następną myśl i tak mówię, kurczę, najważniejsze, że mam paszporty i że mam najwie- i najważniejsze, że mam ze sobą y, karty lub pieniądze, bo inne rzeczy to zawsze można sobie dokupić, prawda? Jak zapomnimy majtek, <laughs> słyszałam takie przypadki, że dziewczyna wybrała się na wakacje i zapomniała majtek, to sobie je po prostu kupiła. Jak zapomnę jakiegoś kosmetyku, to sobie go po prostu kupię. Trudno. Nic nie będę tutaj się nad sobą użalać, że czy tam się na siebie denerwować, że czegoś zapomniałam. Zawsze dla mnie najważniejsze są dokumenty, pieniądze i oczywiście bookingi, żeby to mieć ze sobą. Jeśli to mam ze sobą, to resztę zawsze można dokupić. Także kochani, ja zakończam już tego vloga i jest to ostatni vlog właśnie jeszcze z pobytu tutaj w domu. Następne vlogi będą już z Polski, także mam nadzieję, że coś mi się tam uda nagrać, ale raczej tak, raczej będę nagrywać, bo przecież nie zostawię, jak wspomniałam wcześniej, nie zostawię Was bez filmów na moim kanale. Oczywiście em, zapraszam Was również na mój Instagram AgnesLovelyLife. Em, mój Instagram tak samo się nazywa jak em, konto na moim YouTubie, jak mój kanał na YouTubie. Więc serdecznie Was tam zapraszam. Ja ostatnio na story jestem e, częściej, częściej Wam się pokazuję. Tam staram się wrzucać troszeczkę inne, e, inne filmiki, takie krótkie filmiki, e, coś innego jak tutaj na YouTubie lub tam uprzedzam Was, co będzie na YouTubie, też tak robię. Więc e, zapraszam Was tam serdecznie. E, e, jeśli jeszcze mnie tam nie obserwujecie, a ja będę z Wami się już, kochani, żegnać. Dziękuję Wam oczywiście za dziś. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Wy, kochani, trzymajcie się cieplutko. My widzimy się już w następnych filmach. Do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?